Cześć i siema, z tej strony Suert, gram dalej w Ghost of Tsushima i czas na zadanie fabularne, które powinno nas doprowadzić do ataku na zamek Shimura. Jesteśmy w obozie pana Shimury. Chcę teraz jeszcze nakierować na to zadanie właśnie los Tsushimy. Udało się rozgromić słomiane kapelusze, ale wysokim kosztem. Ryuzo zdołał uciec, a co gorsza, Taka zginął. Wymierzę karę winnym. Pan Shimura przygotowuje się do bitwy w swoim obozie. Zanim rozpocznie się walka, muszę zobaczyć się z Yuną. No to jesteśmy.
Ktoś ty!
Jestem Sakai. Przybyliście z odsieczą?
Zgadza się. Jestem pan Sadamune Oga, chorąży szoguna.
Witajcie na Tsushimie.
Dziękuję, panie Sakai. Szogun przysłał nas, gdy tylko dostaliśmy wiadomość. Twój wuj właśnie wydał rozkaz. Mamy wyruszyć na bitwę, pokonać Hana i wyrwać zamek Shimura ze szponów Mongołów.
Doskonale. Przygotuj ludzi. Muszę jeszcze się z kimś zobaczyć.
Będę czekał przy północnej bramie. Razem ruszymy na spotkanie z twoim wujem.
Szykuje się wielka bitwa. Porozmawiaj z innymi sojusznikami. Sojusznikami. <laughs> Co ja mówię? Kenji?
Widzę, że nie próżnujesz.
Ktoś musi się upewnić, że taran jest gotowy do bitwy. Jeśli się rozpadnie, nie zdołamy wedrzeć się do zamku twojego wuja.
Szkoda, że nie mieliśmy takiego w Zatoce Azamo.
Nie podobało ci się chowanie w moim wozie?
Nie podobał mi się smród sake.
<laughs> Yuna mi powiedziała o tace. Drań zawsze był odważniejszy ode mnie.
Gdyby był tu Taka, na pewno by się nie zgodził.
Cóż, postaram się go nie zawieść.
Szkoda taki rzeczywiście. Kolejni sojusznicy. Tutaj mamy kupca. Tam prawdopodobnie mamy Yunę.
Mądry wódz potrafi wszystko.
Nie wiem, z kim jeszcze tutaj musimy porozmawiać. Mamy w sumie czterech sojuszników. Jest mnich, dobra.
Panie Sakai.
Norio, trenujesz nowych rekrutów?
Niezupełnie, mój panie. Właśnie skończyliśmy prowadzić medytację. Samurajowie, lud Yarikawy. Każda dusza potrzebuje chwili ciszy przed bitwą, by przyjąć kruchość życia i bliskość śmierci.
Mądre słowa. Pomedytujesz ze mną?
Będę zaszczycony.
Dziękuję, Norio.
Niech Budda cię chroni, panie Sakai.
Zostaje nam pani Masako i Ishikawa.
Myślisz, że to prawda? Wierzę, że podrzyna gardła mongolskim wodzom.
Pytanie właśnie, gdzie ich kurczę odnaleźć.
To przykre, ale przede wszystkim okrutne.
Tu mieliśmy Kenjiego.
Słyszałeś, że duch dostał się
Tam mamy łuczników. Dobra, jest Ishikawa.
handlarza sake. To nie było tak.
Już sobie z nim porozmawiamy.
Witaj ponownie, panie Sakai.
Senseju, widziałeś się z samurajami.
Chorąży szoguna to elitarni wojownicy, ale nawet im przydałby się trening strzelania z łuku.
A chłopi?
Imponująco. Jak nie umiejętności, to talent.
Twoja pochwała wiele znaczy.
Yarikawa była niegdyś kręgosłupem wyspy. Mongołowie uciekaliby przed nami do łodzi, gdybyśmy mieli miesiąc na szkolenie.
Masz godzinę.
W takim razie już mnie nie rozpraszaj.
Jest pani Masako.
Dzinie, nie wiedziałam, że wróciłeś.
Mam nadzieję, że nie jesteś zbyt surowa, pani Masako.
Zniosą to. Chłopi Yarikawy są bardziej wytrzymali niż się wydają. Są też uparci.
Hm. Bardziej uparci niż ty?
Nie ma mowy. Tydzień temu splunęliby na dźwięk nazwiska Sakai i Adachi. Jednak po tym, co zrobiłeś w Yarikawie, są tutaj z twojego powodu.
Zatem ich nie zawiodę.
Ja też nie.
Ostatnie rozmowy przed bitwą. Zostaje nam Yuna. I w tej chwili właśnie do niej się udamy.
Słyszałeś? Sensei Ishikawa nie poległ w komodzie.
Już czas, Juno. Samurajowie tu są. Przygotowują się do bitwy. Odpoczęłaś trochę?
Nie mogłam.
Przykro mi. Taka powinien tu być.
Wierzył w ciebie. Teraz wierzy w ciebie lud Yarikawy. Stanąłeś po ich stronie, kiedy inni się odwrócili. Ryzykują życiem dla ducha.
Oddałbym życie za lud Tsushimy. I za ciebie.
Oby nie było to potrzebne.
Trzymaj się, Juno. Muszę spotkać się z panem Ogą.
Do zobaczenia na polu bitwy.
Na polu bitwy. Ciekawe, jak ta bitwa będzie wyglądać. Nie sądzę, żeby to było na miarę podboju w Assassin's Creed Odyssey, ale może jakaś chociaż namiastka czegoś podobnego. Porozmawiamy.
Panie Sakai,
Panie Oga, gdzie jest mój wuj?
czeka na ciebie na wzgórzu. Klan Ogów z wielką chęcią cię do niego odprowadzi.
Towarzystwo cieszy.
Za chwilę rozpoczniesz długą opowieść. Czy chcesz kontynuować? Tak.
Nie każmy Hanowi na nas czekać.
Doskonale.
Długa opowieść, no to będzie się działo.
Niezła robota, panie Sakai. Ocaliłeś wuja, a potem zwerbowałeś Jarikawów.
Nie są doświadczonymi żołnierzami, ale ufam im całkowicie.
Więc wezmę z ciebie przykład. Czy to prawda, że ludzie nazywają cię duchem?
Musieli w coś uwierzyć, kiedy pokonano samurajów.
Samurajowie wrócili. Najwyższa pora zapomnieć o tych bajkach i wcielić w życie prawo szoguna.
Czas ocalić tę wyspę i ludzi nazywających ją domem. Polityka może zaczekać, aż zabijemy Hana.
Oczywiście, panie Sakai. Panie Shimura, przybył twój bratanek.
Cinie, tutaj!
Gdzie on jest? Wieży na górze, okej. Kurczę, nie mógł zejść na dół. Jeszcze musimy się do niego tarabanić. Niech będzie.
Dobra robota. Teraz mamy szansę odzyskać zamek.
Kapelusze to już przeszłość. Ale Ryuzo uciekł z Hanem. Chcieli, abym cię zdradził.
Rozmawiałeś z Hanem?
Złapali mnie.
Gdybym wiedział, szedłbym ci na ratunek z całą armią.
Yuna mi pomogła. Ale jej brat zginął z honorem.
Han zapłaci za jego ofiarę i za wszystko, co przeżyłeś. Dzinie, szogun wsparł moją decyzję o adopcji. Gdy uratujemy naszą wyspę, staniesz się dziedzicem klanu Shimurów. Nie jako duch, lecz samuraj.
Nie zawiodę cię, wuju.
Dziś ruszymy do bitwy jako Sakai i Shimura. Jutro będziemy świętować jako ojciec i syn.
Samurajowie szczycą się swoim honorem, który czyni ich sztywnymi, przewidywalnymi i słabymi. Duch robi co chce, to czyni go niebezpiecznym.
To nasza chwila, Jinie. Los całej wyspy zależy od tej bitwy.
Utniemy Hanowi łeb. Razem.
I osobiście wręczymy go szogunowi. Wojownicy Cuszimy! Dzisiaj pokonamy Khotun Chana! Odzyskamy zamek Shimura! I wypędzimy Mongołów z ojczyzny! Za panem Shimurą!
Losy Cuszimy.
Zabić się! Nie ustępować! Walczyć!
No jednak bitwa, bitwa całkiem fajna. Możemy ciachać do woli.
Za moich synów!
Super.
Przebić się!
Mordercy! To za mojego brata!
Atakujemy. No właśnie, trzeba się trochę tutaj pobawić z nimi. Aj, muszę się uleczyć. O tym nie można zapominać. Oż choleroty. Kto jeszcze tutaj pozostał? <clears throat> Coraz mniej tych Mongołów.
Wszyscy do bramy! Przebić się! Przyprowadzić taran!
Do ataku.
Pokażmy Mongołom, na co nas stać!
Łucznicy, przejdźcie wyżej!
No, takiej bitwy jeszcze tutaj nie było. Naprawdę fajna zabawa. Zaraz będzie postawa ducha, mam nadzieję. No, zaraz będzie i se powiedziałem.
Oczyścić drogę! Rozgrom ich, panie Sakai! Oby tak dalej, Norio!
Zbierajmy, zbierajmy to od razu. Nie ma sensu, ale dobra już. <laughs> Trochę więcej zabawy z tym.
Za klan Adachi!
Kto tu jeszcze?
Wojownicy! Przebić się przez bramę!
Mamy postawę ducha, oby się udało.
Zabij wszystkich!
Trochę więcej emocji. Niech wuj też zobaczy, na co nas stać. Zobaczmy. Aż to menda. Dobra, tych strzał już nie mamy. Weźmy sobie jeszcze bombę prochową może. Bombka poszła tam. Trochę narobiła szumu. Norio potrzebuje pomocy. Kurczę, muszę biec do niego. Gdzie on jest?
Długo już nie wytrzymam! Tutaj.
Dobra, udało się. Kunaj, kunaj, bierzmy. Ach. Pozbierajmy od razu, co można. Wszystkie zabaweczki.
Coraz mniej ich. Ach! Już nie było kogo ciąć.
Ginie! Zabij łuczników nad bramą!
Dobra, nie będzie tak łatwo. Ach, weźmy. Shit. Dobra. Który jeszcze? Tam jest jeszcze jeden. Ach!
Panie Sakai, sprawdź drogę przed nami. Nie potrzebujemy niespodzianek.
Udaj się na zwiady. Tędy wejdziemy. Uzupełnijmy amunicję właśnie. Ciężkie strzały wybuchowe by się przydały. Jest. To już sobie zmienię. Tu jeszcze mamy strzały, tu kogoś mogę dobić. Okej. Amunicja wzięta. Kunaje, co jeszcze macie dla nas? Fajnie, fajnie, bo tutaj są zapasy, które się wykorzysta. Bomby dymne, nie bomby dymne, strzały, wszystko.
Uciekajcie, japońskie kundle! Ta brama się przed wami nie otworzy! Panie Sakai!
Uciekajcie, tchórze!
Ginie! Co ty robisz?
Oczyszczam drogę.
Nie w taki sposób. Nigdy tak. Walcz jak wojownik, z honorem, nie jak potwór.
Tylko to do nich przemawia.
Terror nie jest bronią samuraja.
Ta wieża powstrzyma nasz atak!
To twoja szansa, panie Sakai. Zniszcz ich broń, honorowo.
Honorowo.
Trzymam szyk i odciągnę ich ataki.
Idę z tobą.
Bądź blisko.
Utrzymać pozycję! Panie Sakai, do chłaczy!
Idziemy. W końcu, no. Dobra. No, musimy to zdobyć.
Jesteśmy blisko. Uleczmy się, nawet jeszcze.
Na górę! Broń jest nasza! Naprzód!
Celuj we wroga! Zabij ich!
Ładujemy. No to też jest świetna zabaweczka.
Jest ich więcej!
Zabij ich!
Ja pierniczę, jaka misja.
Więcej Mongołów na drodze na most!
Widzę ich!
Fajerwerki, fajerwerki. Gdzie jeszcze jesteście, dranie?
Więcej tu nie zdziałamy.
Dołączmy do reszty.
Ja pierniczę, jaka maszyna.
Dobrze, że rozprawiłeś się z Mongołami przy bramie. Twój wuj się mylił.
Nie uda mi się go przekonać. Zginiemy, jeśli się nie zmienimy.
Tylko dzięki tobie zaszliśmy tak daleko.
Dokładnie.
Wszyscy to wiedzą.
Jeszcze długa droga przed nami.
Bierzmy zabawki. Podobijamy ich. Kurczę, ale misja naprawdę niezła bitwa.
Wciąż musi tu być.
Żelazo, zapasy. Od razu przy okazji wszystko zbieram. Dobra, zobaczmy, wybuchowa strzała. Tu mamy kunaje, już można wziąć klejące bombki.
Panie Sakai, pokazałeś!
Han traci przewagę!
Walczmy.
Uważaj, Masako!
Bez litości dla Mongołów!
Oczywiście, że bez litości. Kto tu jeszcze? Są kolejni.
Zabić ich wszystkich!
Ruszamy dalej. <laughs> Ja pierniczę. Ulepszenia do krótkiego łuku już są dostępne. Spoko, długi łuk mamy wymaksowany. Kolejna brama.
Musimy dotrzeć do mostu! Wszyscy na most!
Za Tsushimę!
Za Tsushimę! Przegonić ich na morze! Zabić wszystkich! Wróg się wycofuje!
Ja pierniczę. Co tu się dzieje? O kurde. Tak jest. Nie ma lekko. Idziemy dalej. Coś tu jeszcze zostało mi.
Twierdzę położoną za nim.
Ostatnie niedobitki.
Wojownicy! Przebić się przez bramę! Panie Sakai! Ostrzelamy ich z góry!
Juno! Potrzebny nam twój łuk!
Jestem za tobą!
Patrzcie! Most! Są w odwrocie!
Han nie poddałby się w ten sposób. Coś jest nie tak.
O, w mordę, chyba wie, chyba kojarzę co. Odetnie nam drogę.
Cinie! Strzelaj!
Materiały wybuchowe!
Strzelać w konie! Szybko! Biedne dusze.
Wysłał ich na śmierć. Na próżno.
Musimy uczcić ich ofiarę. Zbierz żołnierzy. Naprawimy most. Atak o świcie.
Nie. Zbyt wielu zginęło. Gdybyś mnie wysłuchał.
Dość!
Jest inne wyjście.
Omówimy je sami.
Losy Cuszimy.
Talizman podpalenia. Wrogowie trafieni bombami prochowymi płoną i zadają obrażenia od ognia pobliskim wrogom. Hm. Weźmiemy to.